Cześć, witam w kolejnym materiale. To znowu ja, a dzisiaj będziemy rozmawiali o Triangle Slavie. To się różnie nazywa, ale w skrócie chodzi o taki trójkącik, który tutaj czarny robi. Idea tego wariantu, tego debiutu polega na tym, że jeżeli biały zagra posunięcie głównie skoczek C3, to w tej pozycji chcemy zagrać posunięcie E6. Ono powoduje, że po pierwsze nie zajęliśmy pola E4, czyli biały ma możliwość zagrania E4, a po drugie my w zamian za to mamy możliwość zagrania posunięcia F5, czyli czasami bierzemy pod uwagę tak zwaną kamienną ścianę. I teraz bardzo ważne jest, żeby zrozumieć, że tutaj mamy do czynienia z tym trójkącikiem i chodzi w tym o to, że jeżeli biały zagra posunięcie E4, to możemy zbić, skoczek bije i teraz większość zawodników gra posunięcie goniec B4 szach, między innymi z takich znanych szachistów, wam znanych, to pewnie Jan Krzysztof Duda się powinien wam kojarzyć. Gdzieś tam w wieku 14-15 lat, mając ranking około 2500, zaczął to grywać i naprawdę dobre w tym wyniki robił. Ogólnie zaleta tego wariantu jest taka, że czarny gra mega ostro, to znaczy tu nie ma jakiejś wielkiej, powiedzmy wielkiej strategii. No. Czarny bije pionka na D4, to znaczy teraz szachuje i wiąże. I następnie plan polega na tym, że jeżeli weźmie pionka na D4, a go zdobędzie, to może później tego pionka po prostu uchować na taktyce i jak białe niczego wielkiego nie pokaże, to czarny wygrywa. Na tym to polega, ma pionka więcej po prostu. Obiektywnie pozycja w okolicach równości. Ja tu mogę tylko powiedzieć, że w notatkach macie dorzucone, jako ciekawostka, co grać na goniec D2, no i tam bijemy, gramy hetman E4. W tej pozycji goniec E2 jedynie analizowałem, tak żeby wam uprościć sprawę. Posunięcie skoczek A6 i chciałem wam zademonstrować, że ostatnio dość modne jest granie przez goniec A5, B6, hetman D6 i w tej pozycji dość nowym trendem jest granie posunięcia E5. I tylko tyle chciałem wam pokazać. Szczegóły są w notatkach, kilka partii wrzuconych, między innymi Mishra Abhimanyu, oprócz tego Tokhirjonowej z St. Louis, z Iriną Krush i jeszcze Wei kontra Arjun Erigaisi. Wciąż nikt nie znalazł, czy nie zagrał najdokładniejszej kolejności w tej pozycji, <laughs> żeby było zabawnie. A to dlatego, że w tym momencie, o ile się nie mylę, tak jest, w tej pozycji należałoby najpierw zagrać posunięcie goniec C3 i po skoczek E7 dopiero teraz wykonać posunięcie wieża D1. No i tutaj masa wariantów do policzenia, pozycja kończy się w tym stylu, to znaczy tam oddajemy sobie na skrzydle królewskim materiał, czarny stoi bez figury, no i się bawimy dalej. Oczywiście specjalnie przewinąłem, żeby wam tylko pokazać, jak bardzo szalone te warianty mogą być. A teraz wróćmy do tego, co nas interesuje. Otóż jeszcze raz, w tej pozycji główny wariant to goniec B4 szach. Ale wy dobrze wiecie, co ja myślę o głównych wariantach. No i oczywiście parę lat temu wymyśliłem, że mogę w tej pozycji wykonać również posunięcie C5.
I ono się zgadza moim zdaniem. To znaczy wydaje mi się, że nie ma tutaj obalenia. Im głębiej komputer tu liczy, im głębiej Stockfish siedzi, tym mniejszą przewagę pokazuje białemu. No i muszę też was zmartwić. Otóż jest jeden wariant, w którym stoimy bez pionka w końcówce. To jest remis, tak czy siak, ale to nie zmienia faktu, że to jest chyba jedna jedyna rzecz, którą należałoby się jakoś tam martwić, a pozostałe bardzo prosta pozycja dla czarnego, czyli jeżeli chcecie zaskoczyć przeciwnika, ale też w pewnym sensie grać bardzo solidny repertuar, to ten Triangle Slav może być dla was, to jest naprawdę ciekawa idea. No i teraz tak, posunięcie C5, spróbujmy zrozumieć. No ogólnie oddajemy pionka na C5, to jest akurat oczywiste. Jeżeli biały zbije pionkiem, to ta końcówka to właściwie totalnie nic dla białego. Skoczek D6, goniec D6, CD6, skoczek E4. Teraz wisi na F2 i na D6 i czarny ma bardzo fajny wybór. Może zbić na D6, a może i nawet zagrać E5. No i tam po posunięciu F4 jest kilka opcji, skoczek D6, bodaj skoczek C6. Jest naprawdę ta pozycja ciekawa, ale można również zagrać skoczek D6, B3 i tak po prostu się rozwijać. Generalnie ta końcówka jest z małym plusikiem dla białych, ale ten plusik nie powinien się kończyć obiektywną wygraną. No, komputer twierdzi, że jest jakieś plus 0,2, plus 0,1, zależy od głębi. No moim zdaniem nie za bardzo jest się czym przejmować. Zwykła równa końcówka, czyli jeżeli chcecie wyczyścić, bardzo szybko się czyści. No ale biały nie musi czyścić, też żeby była jasność po posunięciu C5. Biały może na przykład wykonać posunięcie skoczek F3, po prostu rozwinąć się, dać zbić, wybić hetmanem i próbować grać tę końcówkę troszeczkę lepszą jednak trzeba przyznać. Natomiast my, jeżeli się ustawimy przed goniec D7 i następnie będziemy grozić goniec C3, wydaje mi się, że stoimy na tyle solidnie, że ciężko się przez to przebijać. Ostatnio w ogóle modne jest granie w tym stylu, to znaczy te końcówki są modne na arcymistrzowskim poziomie i ciężko jest czarnego tutaj w tym przebić. No moim zdaniem wariant się trzyma. No i wciąż, no biały ma kilka innych opcji, może zagrać skoczek E2 na przykład. Tylko zobaczcie, że na dobrą sprawę mamy do czynienia z przejściem, no i w sumie nie ma co dalej dyskutować. Także to wszystko jest za nami, tam goniec E3, konie 7, gdzieś bicie na C3 i goniec A4 jest ciekawą drogą. To jeszcze mogę dorzucić, że gdzieś coś w tym stylu powinno być równą. No dobra, i znowu skoczek E2, skoczek F3 nie ma ogromnej różnicy. Posunięcie D5, skoczek F6, goniec D3, ED, skoczek F6, wybijamy. No i po hetman E2 szach mamy dwie opcje. Co jest ciekawe, jak analizowałem to 3 lata temu, komputer twierdził, że goniec E7 jest najlepszy i pokazywał, że posunięcie król D8 jest ciekawe, ale chyba słabsze. Natomiast obecnie na większej głębi komputer pokazuje król D8 I też szczerze mówiąc, przewidywałem te 3 lata temu, <laughs> że to może być w pewnym sensie ciekawsza opcja. Ciekawe jest to, że po skoczek F3 gramy H6, nie ma goniec G5. No i jeżeli pionek zbije na D5, to my w tym momencie chowamy się za tym pionkiem i będziemy grali właśnie w ten sposób. Na tym polega cała idea, goniec D6, roszada, goniec G4 i staramy się cały czas mieć tego blokera na D5, który nam w pewnym sensie zabezpiecza króla. Pozycja jest oczywiście dosyć szalona, no nie możemy się oszukiwać, natomiast realnie rzecz biorąc jest komputerowo równa. Posunięcie C4, posunięcie skoczek C5 to wszystko są forcingi paradoksalnie i tu się robi małe rozgałęzienie. Moim zdaniem goniec D6 jest niby najlepsze, ale chyba nie takie proste do gry, natomiast wieża B8 powinno wystarczyć. Z planem B5, później hetman F4. Ogólnie mamy wtrącenie na F3, dostajemy różnobarwne gońce, to jest coś, co często się tu może pojawić i po ruchu w stylu wieża E6. Jak uda nam się ewakuować króla, a powinno się nam udać na motywie hetman E5, taktyka polega na tym, że po hetman B5 bijemy na F2, cała reszta jest dosyć łatwa. No i dobra, tak naprawdę to nie jest straszne, nie? Jakby te warianty, które pokazują, są chore. Realnie rzecz biorąc można pamiętać do tego momentu i wiedzieć, że należy się po prostu rozwijać, wrzucić wieżę na linię E, o ile jest to możliwe i w normalnej partii nie będzie kłopotów realnie rzecz biorąc. No ale dobra, D5 jest za nami. Co nam zostało? No realnie zostało nam tylko posunięcie skoczek C5, które jest głównym wariantem. W tej pozycji skoczek C6. No i tutaj trochę rozgałęzień, ale w sumie wszyscy na wyższym poziomie grali skoczek B3, z tego co mi wiadomo. No i tak naprawdę nie jest to jakoś mega straszne. Gramy A5, A4, goniec B4 szach. Udało nam się wymusić to pole B4, żeby je przejąć. Goniec D2 i taktyka polega na tym, że gramy teraz koń D4, goniec B4, skoczek B3, wtrącenie i hetman B6. Bardzo ważne posunięcie, to związanie wystarcza do tego, żeby względnie wyrównać. Tylko no muszę was zmartwić, to jest ta najgorsza pozycja, którą możemy dostać. Na razie liczymy materiał, jest ok, tak, no pionka nie straciliśmy, ale tego typu pozycja ma swoje minusy. No mamy pewne długofalowe słabości. Posunięcie skoczek E4 wydaje się być trochę od czapy, ale idea jest taka, że po wybiciu na D7 mamy bicie na F2 i później na E2 i czarny spokojnie się trzyma. No więc w skrócie trzeba jakoś inaczej. Tu gramy już goniec C6. No i jeżeli tylko pójdzie wybicie na C6, to wybijamy hetmanem. I znowu, no wydaje mi się, że jest to dość irytująca pozycja dla czarnego, chociaż trochę, ale obiektywnie jest równa. No i co tu zrobić, tak? Z perspektywy obiektywnej, no wszystko jest w porządku. Czyli jeżeli chcesz być solidny, grać takie nietypowe końcówki, powiedzmy sobie, to jest to jedna z ciekawszych dróg, tak? Możemy w ten sposób próbować. Dobra, ale przejdźmy do głównego wariantu. Skoczek F3, skoczek D4, hetman D4, hetman D4, skoczek D4. I uwaga, w tej pozycji było dość dużo partii, mówię dużo, mam na myśli jak na ten wariant, to z 5 może. No i grali to arcymistrzowie Eloku 2600, 2700.
Bardzo ważne jest posunięcie król E7, wieża B8 i to, co jest najbardziej szokujące. To jest normalna, zwykła końcówka, tak? Tutaj białe ma 3 na 2 na skrzydle hetmańskim, jest to jakiś plus, no ale z całym szacunkiem, no <laughs> nie jest to coś, co powinno wygrać białemu partię. I teraz, żebyście mnie dobrze zrozumieli. W tej pozycji komputer na większej głębi twierdzi, że najlepszym posunięciem będzie zagranie goniec F4, goniec B4 i uwaga, król E2. Jeżeli biały wymyśli posunięcie król E2, zablokuje sobie gońca, to stoi trochę lepiej. Co nie powinno doprowadzić go do wygranej, bo mamy taką chorą końcówkę. Tu bije pionka i okazuje się, że to wciąż jest równa. Tylko tak jak mówię, no stoimy bez pionka i to jest dosyć irytujące. No z mojej perspektywy, gdybym miał czegokolwiek się bać, to pewnie tego z perspektywy czarnych, ale ten forsowny wariant powoduje, że jak teraz wejdziemy po linii C, no to mamy pełną rekompensatę, możemy nacisnąć na pionka B3. Wciąż wygląda to niebezpiecznie, to znaczy jak zagram wieża C3, wieża HC8, trzasnę na B3 i będę tego kontrolował, to wciąż biały ma większe szanse na wygraną w tym sensie, że jak wyrobi sobie pionka wolnego A bądź B, to będzie to niebezpieczne, przede wszystkim z pionkiem A, bo im dalej od króla, plus jeszcze kolor gońca, to są istotne aspekty. No ale wciąż nie wydaje mi się, żeby to było aż tak straszne. W ogóle dotarcie do 20 posunięcia w tej pozycji jest dosyć abstrakcyjne, ale wciąż biały musiałby wymyślić to chore król E2. Jeżeli to zrobi, to dostaje, uwaga, równą końcówkę, tak? Wciąż jakby to jest nic takiego, no ale jednak coś, czego bym się w pewnym sensie obawiał, tak? Miałbym pewien stres z tym związany. A po król D1 gramy po prostu skoczek F6 i taka chora sytuacja następuje. Wieża D8 i jak już zagramy wieża D8, grozimy DC4 szach z odsłony, oprócz tego goniec G4 szach się może dodatkowo pojawić. Wciąż po goniec G4 jest F3, tak? Tak samo jak w tamtej pozycji, ale jest to swego rodzaju groźba. Na przykład gdyby poszło król C2 teraz, to goniec F5 będzie fajnym motywem do policzenia, tam jeszcze król B3, wiecie, sytuacja się mocno komplikuje. Nie jest to takie wszystko proste, ale generalnie, patrząc znowu komputerowo, pozycja się trzyma. No i teraz tak, no to jest wasz wybór, czy chcecie się bawić w posunięcie C5, coś, czego ludzie nie grają generalnie, no nie jest to zbyt popularne, nie oszukujmy się. Mi się kojarzy, że właśnie grał to Władimir Kramnik, Anish Giri, Vishy Anand. Grali to pierwsze partie z 12 lat temu, 13 lat temu. Jan Krzysztof Duda również grał. Także to jest wariant, który gdzieś tam był grywany, tak? Natomiast to nie zmienia faktu, że jest to swego rodzaju spore zaskoczenie dla waszych przeciwników. No i musicie sobie sami wybrać, czy tego typu końcówka, taka solidna, no co by nie było, to jest, jak powiem, wasz typ pozycji, czy nie.
Myślę, że nie jest to pozycja dla każdego. I to jest ciekawy wybór, bo to jest wybór pomiędzy byciem solidnym a byciem mega agresywnym. To znaczy goniec B4 to jest wybór bardzo agresywny i z takim mocno ambitnym nastawieniem, bo bierzemy pionka, bronimy się, jak się wybronimy, to jest dobrze i pozycja jest mega taktyczna. Natomiast posunięcie C5 to jest totalnie inne podejście, to jest podejście takie, no powiedzmy sobie szczerze, takie arcymistrzowskie, czyli dobra, ja nie chcę tego przegrać i po prostu próbuję to wyrównać. No i co, no tak naprawdę to by było na tyle. Są jeszcze notatki w opisie, na które możecie zajrzeć, gdzie oczywiście opisuję, co grać po ruchu skoczek F3, co grać po posunięciu E3. Są wszystkie rzeczy opisane i trochę nie chcę, wiecie, wchodzić tak głęboko w tę teorię, też żeby ten film nie był mega długi, jak poprzednie <laughs> się zdarzyły. A jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to naturalnie możecie je zadawać w komentarzu i ja się odniosę, ustosunkuję. To by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie. Cześć, cześć.